W kwalifikacjach. To był 44. rezultat wśród 50 zawodników. Oczywiście pierwsza piętnastka nie musi się kwalifikować, ale wszyscy z tej pierwszej piętnastki skakali. I Wojciech Skupień. Króciusieńko, chyba najkrótszy skok dotychczas w konkursie. Koledzy nazywają go bossem, no ale na skoczni to taki z niego boss, powiedziałbym, w którejś tam kategorii. 77 metrów. 10. miejsce wśród 10 skoczków.
Skoczył w sposób właściwy. Ma w tej chwili niezłe warunki. Akurat pod narty na całej długości Robert. No, wykorzystaj to. O lala. O lala. No niestety zaczynamy źle. Heinz Kuttin niezadowolony. Jakiś moment dekoncentracji już w Bischofshofen. Nie leżą mu te skocznie. No ale to nie jest usprawiedliwienie. Dlatego, że Robert skakał przecież w pierwszych trzech zawodach turnieju czterech skoczni.
Razy w 12 najlepszych 15 zawodników Pucharu Świata, a teraz Krystian Długopolski. No dzisiaj skoczył bardzo ładnie, 114,5 metra. Jest już chorągiewka Heinz Kuttin. No i Krystian, syn słynnego dwuboisty Kazimierza, powinien powalczyć. Podczas kwalifikacji do pierwszego konkursu trochę przejechał próg, nie odbił się, jest zdeprymowany. W konkursach kontynentalnych skakał bardzo dobrze, 7., 9. miejsce, ale Puchar Świata jeszcze działa na niego nieco deprymująco. 99 metrów, a więc o metr dalej aniżeli słynny mistrz świata.
Dem scheint es nicht zu sein.
Für die Polen Grzegorz Śliwka. Dani Goldberger, der vorhin bei uns in der Kabine war, sagte, die Polen werden einen guten Teamwettbewerb abliefern. In der Hinsicht hat er sich nun auch ausnahmsweise mal geirrt, weil er eben zu wenig brachte, mit Abstand zu wenig brachte, vor allen Dingen in beiden Sprüngen. Und dann ist Polen natürlich nicht mehr zu retten.
Und immer wieder sieht man eben gerade bei diesen Mannschaften große technische Probleme noch. Und ich bin fast gewillt zu sagen, dass es einfach noch nicht reicht, auf solch großen Schanzen dann auch mitzuspringen. Aber sie gehören.
To rekord życiowy naszego 28-letniego skoczka z Zakopanego. W tym sezonie tylko raz w 30 w Engelbergu na 25. miejscu Marcin Bachleda. Ostatnio go nie oglądaliśmy. Zobaczymy, jak sobie tutaj poradzi, ale zdaje się, że sobie nie radzi. Niestety. Troszeczkę zastanawiające, dla mnie przynajmniej, dlaczego mimo tak fatalnej formy od kilku sezonów znajduje jeszcze uznanie w oczach trenera Łukasza Kruczka i jest powoływany do reprezentacji. Ma 28 lat, a więc raczej trudno się spodziewać, że jeszcze coś wielkiego w karierze osiągnie. Może lepiej byłoby inwestować w młodszych zawodników, nawet jeżeli będą osiągali porównywalne wyniki. No ale 102 metry skacze Marcin Bachleda, to jest na razie przedostatni rezultat.